Czy słyszałeś kiedyś o filmie tak intensywnym, że pozostawił prawdziwe blizny na aktorach? Wyobraź sobie, że godzinami dźwigasz siedemdziesięciokilogramowy krzyż, dwukrotnie zostajesz uderzony piorunem i wciąż spotykasz się z globalną krytyką za historię, która jednocześnie dzieli i przekształca. Męka Chrystusa to znacznie więcej niż film. To podróż pełna poświęcenia, wiary i odporności, która wywarła wpływ na miliony ludzi na całym świecie. Ale co tak naprawdę wydarzyło się za kulisami? W jaki sposób ta praca tak głęboko poruszyła publiczność i obsadę, zmieniając jej życie na zawsze? Odkryj teraz tajemnice, wyzwania i tajemnice, które uczyniły ten film wyjątkowym przeżyciem. Zostań ze mną do końca. Gwarantuję, że już nigdy nie spojrzysz na tę historię w ten sam sposób. Wyobraźcie sobie produkcję filmową, w której same sceny zdają się być dotknięte czymś nadprzyrodzonym. Podczas kręcenia Męka Chrystusa jeden z najbardziej niezwykłych momentów miał miejsce, gdy Jim Caviezel, aktor grający Jezusa, został porażony piorunem. Nie raz, ale dwa razy. Jak coś tak nieoczekiwanego mogło wydarzyć się w filmie, który niósł już tak wiele symboliki i wagi duchowej? I co ważniejsze, jak wpłynęło to na proces twórczy i odbiór publiczny? Odpowiedź leży w niezwykłym zaangażowaniu i poświęceniu wszystkich osób zaangażowanych w ożywienie jednej z najbardziej znanych narracji w historii ludzkości. Coś więcej niż film. Męka Chrystusa stał się fenomenem, który przekroczył ekran, wywierając kulturowy, duchowy i emocjonalny wpływ na miliony ludzi. Ale jak stworzyć coś tak monumentalnego? Podróż pełna wyzwań fizycznych, emocjonalnych i duchowych ukazuje zbiorowy wysiłek wykraczający daleko poza kino. Od szczegółowego odtworzenia Jerozolimy we włoskich lokalizacjach, po odważny wybór użycia oryginalnych języków tamtych czasów, takich jak aramejski i łacina, każdy szczegół został zaprojektowany tak, aby przenieść widzów bezpośrednio do ostatnich chwil życia Jezusa. Ale tym, co naprawdę czyni tę produkcję wyjątkową, jest ludzki i duchowy wpływ, jaki wywarł na twórców i widzów. Ślad tak głęboki, że do dziś budzi refleksję i debatę. Wielkość męka Chrystusa. Nie chodzi tylko o wizualną narrację, ale także o osobiste poświęcenie wymagane od aktorów i ekipy, aby przekształcić film w autentyczne i niezapomniane przeżycie. Produkcja, do której zdjęcia rozpoczęły się w dwa tysiące trzecim roku, a premiera miała miejsce w lutym dwa tysiące czwartego roku, charakteryzowała się wyjątkowymi wyzwaniami, które wykraczały poza konwencjonalne kino, sięgając głęboko do realizmu, który poruszał i robił wrażenie na widzach na całym świecie. Jim Caviezel, który wcielił się w rolę Jezusa Chrystusa, całkowicie poświęcił się konstruowaniu postaci.
Od początku wiedział, że to nie będzie zwykły występ, to będzie podróż pełna fizycznej wytrzymałości, emocjonalnej transformacji i duchowej refleksji. Aby wcielić się w Jezusa, Caviezel przeszedł zauważalne zmiany fizyczne. Nosił soczewki kontaktowe, aby zmienić swoje niebieskie oczy w brązowe, protezę nosa, aby zmienić rysy i znosił długie godziny makijażu, który trwał do siedmiu godzin dziennie. W niektórych przypadkach spał w makijażu, aby być gotowym do filmowania następnego ranka. Jednak te powierzchowne zmiany to był dopiero początek. Poszukiwanie realizmu skłoniło Caviezela do niesienia drewnianego krzyża o wadze około siedemdziesięciu pięciu kilogramów w wyczerpujących scenach, które mogły trwać ponad sześć godzin. Podczas jednej z tych sekwencji doznał zwichnięcia barku w wyniku upadku pod ciężarem przedmiotu. Zdarzenie to było tak szokujące, że zostało uwzględnione w końcowej wersji filmu. Na tym fizyczne poświęcenie się nie skończyło. W scenie biczowania, pomimo całej zaplanowanej choreografii, jeden z biczy przypadkowo uderzył go w plecy, powodując głębokie rozcięcie na ponad trzydzieści centymetrów. Te prawdziwe ślady sprawiły, że przedstawienie było jeszcze bardziej emocjonalne i mocne, odzwierciedlając ból postaci historycznej, którą grał. Oddanie realizmowi nie było wyłączne dla Caviezela. Rosalinda Celentano, która grała szatana, również stanęła przed poważnymi wyzwaniami. Aby osiągnąć niepokojący wygląd wyidealizowany przez reżysera Mela Gibsona, przeszła na niezwykle restrykcyjną dietę złożoną z ryżu i fasoli, wyraźnie tracąc na wadze, nabierając życia androgynicznej i enigmatycznej sylwetki. Jego głos został jednak dubbingowany przez innego aktora, co stworzyło jeszcze bardziej niepokojący kontrast i wzmocniło psychologiczny wpływ jego obecności w scenach. Przywiązanie do autentyczności było także widoczne w wykorzystaniu historycznych lokalizacji i wyzwaniach klimatycznych, przed którymi stanęła produkcja. Do reprezentowania Jerozolimy wybrano południowo-włoskie miasto Matera ze swoją starożytną kamienną architekturą, które wnosi autentyczną atmosferę do kluczowych scen. Podczas kręcenia obsada i ekipa musieli stawić czoła ekstremalnym temperaturom i zmianom klimatycznym, co tylko zwiększyło fizyczne i emocjonalne skutki kręcenia. Poświęcenia te, choć wymagające, były niezbędne do stworzenia fascynującego portretu ostatnich chwil Jezusa Chrystusa. Każda rana, upadek i wyraz bólu zostały uchwycone tak realistycznie, że granica między grą a rzeczywistością stała się niemal niezauważalna. W rezultacie powstało wyjątkowe doświadczenie filmowe, które nie tylko ukazało podróż Jezusa, ale także odzwierciedlało niezachwiane zaangażowanie wszystkich osób zaangażowanych w oddanie sprawiedliwości tak głębokiej i uniwersalnej historii.
Produkcja Męka Chrystusa wymagało nie tylko fizycznego zaangażowania ze strony zaangażowanych osób, ale także wywołało głębokie zmiany duchowe w obsadzie i ekipie. Proces odtwarzania ostatnich chwil Jezusa Chrystusa przyniósł intensywne refleksje, a w niektórych przypadkach osobiste przemiany tak głębokie, jak historie ukazane na ekranie. Jedna z najbardziej zauważalnych przemian nastąpiła w przypadku Luca Lionello, który grał Judasza Iskariotę. Przed zaangażowaniem się w projekt Lionello był ateistą i sceptycznym wobec duchowości. Jednak podczas kręcenia filmu był pod wielkim wrażeniem atmosfery na planie i przesłania niesionego przez film. Pod koniec nagrywania podjął decyzję o przejściu na katolicyzm, opisując to doświadczenie jako prawdziwą zmianę perspektywy i duchowe przebudzenie. Ta przemiana odzwierciedla siłę narracyjnego i emocjonalnego kontekstu spektaklu, który poruszył nie tylko widzów, ale także tych, którzy brali udział w jego tworzeniu. Pedro Sarubi, który grał Barabasza, również opowiedział o niezwykłym doświadczeniu. Stwierdził, że jednym z najbardziej poruszających momentów była scena, w której jego bohater wymienia spojrzenia z Jezusem. Ta krótka chwila, choć techniczna w wykonaniu, została opisana przez Sarubiego jako punkt zwrotny w jego własnej wierze, prowadzący do głębszego połączenia z jego duchowością. Z raportów tych wynika, że wpływ filmu wykraczał poza scenariusz i choreografię, docierając do poszczególnych osób w intymny i przemieniający sposób. Ten duchowy wymiar wzmacniała także rutyna na planie. Przed każdym dniem zdjęć cała ekipa i obsada uczestniczyli we mszy po łacinie, której przewodniczył kanadyjski ksiądz Steven Somerville. Praktyka ta nie tylko przygotowała uczestników emocjonalnie, ale także stworzyła atmosferę refleksji i czci. Ten codzienny rytuał wzmocnił główne tematy filmu, takie jak poświęcenie, odkupienie i przebaczenie, i pomógł obsadzie zrozumieć głębsze znaczenie swoich występów. Co więcej, niewytłumaczalne momenty podczas nagrywania dodały temu doświadczeniu niemal nadprzyrodzony charakter. Doniesienia o tajemniczych postaciach pojawiających się na planie, oferujących konkretne wskazówki dotyczące scen, a wkrótce potem znikających, podsycały przekonanie, że projektem kierowała boska interwencja. Chociaż historie te pozostają owiane tajemnicą, wzmocniły poczucie celu i znaczenia dla osób zaangażowanych w film. Sam Jim Caviezel, który wcielił się w Jezusa, określił swoje przeżycie jako duchowe powołanie. Stwierdził, że ta rola odmieniła jego spojrzenie na życie i pogłębiła wiarę, nawet w obliczu trudności, z jakimi borykał się po premierze filmu, takich jak izolacja w Hollywood.
Dla Caviezela podjęcie tej roli było aktem poświęcenia i odwagi, której nie zamieniłby na nic innego, pomimo konsekwencji zawodowych. Z tego połączenia refleksji, rytuałów i osobistych doświadczeń powstało coś więcej niż produkcja filmowa. Stało się Męka Chrystusa zbiorową duchową podróż. Zarówno obsada, jak i ekipa byli wyjątkowo poruszeni, co udowodniło, że narracja o poświęceniu i odkupieniu przekroczyła ekran, wywierając głęboki wpływ na wszystkich zaangażowanych. Od początku Męka Chrystusa w zamyśle miało to być dzieło wykraczające poza granice konwencjonalnego kina. Nieustające poszukiwanie autentyczności historycznej było jednym ze znaków rozpoznawczych filmu, ale to samo poszukiwanie wywołało gorące debaty i spolaryzowane opinie na całym świecie. Decyzja o wiernym odtworzeniu ostatnich chwil życia Jezusa Chrystusa niosła ze sobą wyzwania techniczne, kwestie kulturowe, a przede wszystkim refleksję na temat tego, jak daleko można posunąć się w kinowym realizmie. Jednym z najbardziej uderzających wyborów dokonanych przez Mela Gibsona było wykorzystanie w filmie wyłącznie języków starożytnych, takich jak aramejski, łacina i hebrajski. Takie podejście miało na celu stworzenie bardziej wciągającego doświadczenia dla widza, przenosząc go bezpośrednio w kontekst historyczny tamtych czasów. Jednak ta decyzja przyniosła komplikacje zarówno dla obsady, jak i publiczności. Aktorzy musieli zapamiętać naładowane emocjonalnie wersety w nieznanych im językach, a widzowie musieli wczuć się w historię poprzez mimikę twarzy i ładunek emocjonalny scen, a nie polegać wyłącznie na napisach.
Jeśli dotarłeś tak daleko, podoba ci się ten film i czujesz, że tak jest, przynieść wartość dla twojej duchowej podróży, wesprzyj nasze treści super podziękowaniami, robisz różnicę. Jeśli podoba ci się to, co tworzymy i chcesz zobaczyć więcej, twoja pomoc jest niezbędna, abyśmy mogli nadal tworzyć niesamowite treści, które inspirują i przemieniają. Kliknij przycisk super podziękowania poniżej i okaż swoje wsparcie. Każdy wkład jest dla nas potężną zachętą do dalszego przekazywania refleksji, nauk i ekskluzywnych filmów. Razem możemy dojść jeszcze dalej. Dziękujemy za bycie częścią tej podróży i umożliwienie naszej pracy. Oprócz języka intensywne dyskusje wywołał także poziom realizmu scen. Graficzna przemoc, zwłaszcza podczas sekwencji biczowania i ukrzyżowania, była zarówno chwalona za jej wpływ emocjonalny, jak i krytykowana za przesadę. Wielu argumentowało, że te sceny pomogły oddać ogrom ofiary Jezusa, inni zaś uważali je za niepotrzebnie brutalne i zastanawiali się, czy widzowie muszą być wystawieni na taką intensywność, aby zrozumieć przesłanie.
Innym kontrowersyjnym punktem była decyzja o włączeniu niektórych wersetów bez podtytułów, jak na przykład wypowiedź Kajfasza: niech jego krew spadnie na nas i na nasze dzieci. Mateusz dwudziesty siódmy, dwadzieścia pięć. Wybór ten został przez niektórych skrytykowany jako celowe pominięcie, które mogłoby podsycać negatywne interpretacje. Jednak dla Gibsona decyzja ta miała na celu zachowanie autentyczności i emocjonalnego oddziaływania scen, bez osłabiania ich mocy dosłownym tłumaczeniem. Odbiór filmu również był bardzo zróżnicowany w poszczególnych krajach. W Izraelu film został całkowicie odrzucony i nigdy nie został oficjalnie wydany. W Arabii Saudyjskiej został zakazany w dwa tysiące szóstym roku ze względu na silne konotacje religijne. Z drugiej strony, w krajach takich jak Francja, dzieło znalazło zróżnicowaną publiczność, w tym dystrybucję przeprowadzoną przez muzułmanina, co podkreślało globalny zasięg produkcji i jej zdolność do przekraczania barier religijnych. Dbałość o szczegóły podczas odtwarzania scenografii i wybór lokalizacji, takich jak Matera we Włoszech, przyczyniły się do wizualnego oddziaływania filmu. Kamienne uliczki i zabytkowa architektura miasta zostały przekształcone w niemal wierne odwzorowanie Jerozolimy z pierwszego wieku. Jednak warunki nagrywania były niezwykle trudne, z nagłymi zmianami temperatury i nierównym terenem, co stanowiło kolejny poziom trudności dla obsady i ekipy. Pomimo całej staranności i autentyczności, Męka Chrystusa nadal był przedmiotem kontrowersji wiele lat po wydaniu. Krytycy kwestionowali konieczność pewnych wyborów artystycznych, obrońcy wskazywali, że elementy te są kluczowe dla oddania duchowej i emocjonalnej głębi opowieści. Niezależnie od odmiennych opinii, film spełnił swój główny cel. Stworzył dzieło poruszające, skłaniające widza do refleksji nad wiarą, przebaczeniem i poświęceniem. Właśnie ta dwoistość między autentycznością a kontrowersją jest tym, co sprawia Męka Chrystusa tak potężną i niezapomnianą produkcję. Utwór rzucający wyzwanie konwencjom filmowym zaprasza widza do dogłębnej analizy przedstawionych w nim uniwersalnych tematów. W Męka Chrystusa temat odporności jest głęboko spleciony z wiarą, tworząc emocjonalny i duchowy fundament filmu. Każda scena niesie ze sobą ogromną wagę, przedstawiając nie tylko najtrudniejsze momenty w życiu Jezusa, ale także siłę wiary jako źródła siły w obliczu najbardziej ekstremalnych przeciwności losu.
To połączenie wytrwałości i duchowości nie ogranicza się do narracji filmu, ale znajduje także odzwierciedlenie w doświadczeniach obsady i ekipy podczas produkcji. Proces kręcenia filmu był prawdziwym testem wytrzymałości dla wszystkich zaangażowanych w niego osób. Jim Caviezel, który grał Jezusa Chrystusa, był najlepszym przykładem odporności. Podczas scen ukrzyżowania musiał stawić czoła wyjątkowo niesprzyjającym warunkom fizycznym. Zdjęcia kręcono w takich miejscach jak Matera we Włoszech, gdzie nierówny teren i nagłe zmiany temperatury jeszcze bardziej utrudniały pracę. Caviezel przez wiele godzin niósł drewniany krzyż o wadze około siedemdziesięciu pięciu kilogramów, a w jednym szczególnie intensywnym momencie doznał kontuzji barku, upadając pod ciężarem krzyża. Zdarzenie to zostało uwiecznione w filmie ze względu na jego prawdziwość. Więcej trudności przyniosły sceny biczowania. Mimo starannej choreografii, intensywność nagrań spowodowała, że Caviezel został przypadkowo uderzony jednym z biczów, co spowodowało rozcięcie na plecach o długości ponad trzydzieści centymetrów. Te fizyczne wyzwania, w połączeniu z emocjonalnym wyczerpaniem związanym z odgrywaniem tak symbolicznie naładowanej roli, wymagały od aktora niezwykłej siły. Jednak odporność nie ograniczała się do Caviezela. Aktorka Maja Morgenstern, która grała Marię, stanęła przed własnymi emocjonalnymi próbami. Podczas kręcenia zdjęć była w ciąży, ale w swoim występie wykorzystała swoją bezbronność, nadając jeszcze głębszy wymiar bólowi matki, która patrzy na cierpienie swojego dziecka. Jej występ głęboko odbił się echem wśród publiczności, oddając esencję niezachwianej miłości. Wiara odegrała kluczową rolę zarówno w przedstawianej historii, jak i doświadczeniach obsady i ekipy. Przed każdym dniem zdjęć w ramach produkcji odbywała się msza łacińska, której przewodniczył ksiądz Steven Somerville. Ten codzienny rytuał był nie tylko chwilą refleksji, ale także sposobem na wzmocnienie duchowej więzi wszystkich osób zaangażowanych w tematykę filmu. Wielu osobom te uroczystości pomogły uporać się z wyzwaniami związanymi z pracą, zapewniając większe poczucie celu. Przesłanie „Bierz swój krzyż i idź naprzód”, obecne w Ewangelii Mateusza szesnaście, dwadzieścia cztery, odbiło się dosłownie i w przenośni na planie. Caviezel często wspominał w wywiadach, że według niego jego rola to nie tylko praca, ale duchowe powołanie. Opisał to doświadczenie jako okazję do doświadczenia, choćby krótkotrwałego, głębi ofiary i poddania się Chrystusa.
Pomimo negatywnych konsekwencji, jakie po filmie odbiły się na jego karierze, Caviezel podtrzymał swoje zdecydowane stanowisko, podkreślając, że odporność jest możliwa tylko wtedy, gdy towarzyszy jej wiara. Choć główny nacisk położony jest na cierpienie Jezusa, film przemawia także bezpośrednio do odporności widzów. Poprzez sceny przeplatające się z najciemniejszymi momentami ukrzyżowania i retrospekcjami z życia i nauk Chrystusa, narracja sugeruje, że prawdziwa siła leży nie tylko w znoszeniu bólu, ale także w utrzymywaniu żywej wiary, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Scena, w której Jezus przybity do krzyża woła: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią, Łuk dwudziesty trzeci, trzydzieści cztery, jest jednym z najbardziej uderzających przykładów tego przesłania. Demonstrując przebaczenie w obliczu największego cierpienia, film zachęca widzów do refleksji nad przemieniającą mocą wiary i współczucia. To przesłanie wykraczające poza kontekst religijny, poruszające uniwersalne tematy przebaczenia, przezwyciężenia i miłości. Przedstawione w filmie połączenie odporności i wiary nie tylko honoruje narrację biblijną, ale także czyni ją przystępną i znaczącą dla każdego, kto stawił czoła przeciwnościom losu. Niezależnie od tego, czy chodzi o poświęcenie obsady, która przetrwała ekstremalne warunki, czy o lekcje, które odbijają się echem w życiu tych, którzy ją oglądają, męka Chrystusa pokazuje, że prawdziwa siła pochodzi z wnętrza, siły napędzanej niezachwianą wiarą i ludzką zdolnością do wytrwania nawet w obliczu największych trudności. Dzięki takiemu podejściu film staje się nie tylko dziełem mocnym wizualnie, ale także głęboko przemieniającym doświadczeniem emocjonalnym i duchowym. Dziękuję, że dotrwałeś do końca. Jeśli ta wiadomość była dla ciebie wartościowa, zostaw lajka i udostępnij ją na WhatsApp osobom, które kochasz. W ten sposób możemy przekazać tę wiadomość większej liczbie osób. I oczywiście nie zapomnij zasubskrybować kanału i aktywować dzwonek, aby zawsze otrzymywać kolejne historie. W rzeczywistości wydzieliliśmy dwa kolejne filmy wybrane specjalnie dla ciebie tutaj, na twoim ekranie. Podzielmy się wspólnie tym przesłaniem i wzmocnijmy naszą wiarę. Pozostańcie z Bogiem i do zobaczenia następnym razem.